Dzień dobry, dzisiaj opowiemy sobie o wykorzystaniu metod sieciowych w zarządzaniu projektem. Żeby lekko wejść w temat, mała refleksja nad światem. Otóż gdzie jesteś, kochanie? Wiadomo, w sieci. Refleksja dotyczy internetu. Nasze sieci są nieco inne, natomiast będą to sieci. Czyli zawsze będziemy mieć do czynienia z, po pierwsze, węzłami, po drugie, połączeniami pomiędzy nimi. To jest przecież istota sieci. Opowiemy sobie dzisiaj między innymi o ścieżce krytycznej, co to jest, jak się stosuje i trochę refleksji na temat zależnościami pomiędzy czasem i innymi zasobami, którymi w projekcie zarządzamy, a także pomiędzy różnymi zadaniami w projekcie. Um, nazewnictwo i podstawy metod sieciowych opierają się o W B S. Czyli to wszystko, czego dowiedzieliśmy się o W B S-ie, jest obowiązujące i na tej metodyce będziemy pracować już do końca. W W B S-ie, jak wiemy, dzielimy cały projekt na części, czyli na zadania, których wykorzyst-, które wykorzystujemy na przykład w wykresach Gantta. Natomiast w metodach sieciowych pracujemy na tych samych zadaniach. Przewaga metod sieciowych nad wykresem Gantta polega jednak na tym, że w przeciwieństwie do niego pokazują one relacje pomiędzy zadaniami. Czyli pokazują, co jest przed, co jest po. W takim razie pokazują też, czy realizacja jednego zadania wpływa na realizację drugiego, chociażby w ten sposób, że przesuwa jego realizację, pokazuje, kiedy w czasie to zadanie może być wykonane, czy zahamowanie, opóźnienie realizacji jednego zadania może zahamować realizację całego projektu, może wydłużyć cały projekt. Metody, które czasami widujemy w literaturze, to na przykład A O N, Activity on Node, gdzie zadanie opisujemy na węźle. Te węzły są oczywiście połączone strzałkami, bądź odwrotnie. Metoda Activity on Arrow, gdzie zadania opisujemy na strzałkach, które z kolei łączą węzły. Skoro już mówimy o nowych słowach, to jeszcze troszeczkę. Otóż em, zapamiętajmy sobie, że poprzednik to zadanie, które poprzedza zadanie, o którym aktualnie myślimy, a następnik to zadanie, które następuje po tym zadaniu, o którym aktualnie myślimy. Pokażemy to sobie graficznie. Ja wiem, że słowo następnik nie do końca jest słownikowe, ale jakoś następca brzmi mi zbyt dumnie, zbyt podmiotowo. Zadanie to tylko Zadanie. Zadania mogą także być zagnieżdżone, czyli by być częścią podprojektu jakiejś e, większej, większej części. Zadania mogą być połączone ze sobą sekwencyjnie, czyli następować jedno po drugim. Mogą być też równoległe względem siebie, czyli być realizowane obok siebie w czasie. Są zadania opcjonalne, czyli takie, które nie są konieczne do osiągnięcia celów projektu, przynajmniej w tej wersji minimalnej, ale większość zadań to są zadania po prostu obowiązkowe, konieczne, czyli nieopcjonalne. Graficznie to, co powiedziałem, można pokazać w sposób następujący. Każde zadanie ma swój początek, ma koniec, ma swojego poprzednika, następnika. To wszystko dzieje się w czasie. Jeżeli takie podejście zastosujemy, możemy już wówczas delektować się sieciami projektu. Sieć projektu D O M z poprzedniego wykładu wygląda następująco. O co chodzi z siecią? Sieć ma trochę, ma kilka ścieżek. Tutaj jest wspólna jedna ścieżka, następnie ona się rozdziela. Jest to jedna z nich, druga z nich, trzecia z nich i tak dalej. Ścieżki to są zadania powiązane ze sobą, składające się z poprzedników, następników. Każda ścieżka może być realizowana zasadniczo osobno, czyli równolegle. W ten sposób zobaczcie, że konstrukcja dachu jest równoległa do montażu okien, czyli one są od siebie niezależne. To jest istota różnych ścieżek w projekcie. Skoro są różne ścieżki, to ich trwanie jest pewnie różne. To znaczy jedna z tych ścieżek trwa najdłużej i taką ścieżkę nazwiemy ścieżką krytyczną projektu, najdłuższą ścieżką projektu, co implikuje, że długość tej ścieżki równa się długości całego projektu, oczekiwanemu, równa się oczekiwanemu czasowi realizacji całego projektu. W takim razie wszystkie zadania w projekcie dzielimy na krytyczne, czyli należące do ścieżki krytycznej, i niekrytyczne poza tą ścieżką. Jeżeli w takim razie jakieś zadanie z zakresu ścieżki krytycznej się wydłuży, to cały projekt nam się wydłuży. W przypadku innych zadań takiego zagrożenia nie ma. Wiedząc to, możemy jeszcze raz spojrzeć na nasz diagram domu, przy czym w tym przypadku mamy już wyznaczone w tygodniach czasy wykonania poszczególnych zadań. I teraz osoby z zacięciem matematycznym mogą zdefiniować ścieżkę krytyczną, obliczając długość poszczególnych ścieżek i wybierając ścieżkę najdłuższą. Proszę dać stop i zrobić to teraz.
Dziękuję. Wszyscy już mamy obliczone ścieżki krytyczne. Jeżeli komuś by takowej brakowało, jakoś nie był pewny, to proszę spojrzeć. To jest ścieżka krytyczna. Jest to najdłuższa ścieżka projektu. Tyle też z sumy tych wszystkich zadań można wyliczyć, ile będzie trwał nasz cały projekt. Co można powiedzieć o ścieżce krytycznej? Przede wszystkim pozwala skupić się na zadaniach wpływających na długość całego projektu. Czyli jak chcemy skrócić projekt, skracamy ścieżkę krytyczną. Jeżeli dbamy o to, żeby projekt był zrealizowany w zadanym czasie, skupiamy się na ścieżce krytycznej. Zadania ze ścieżki krytycznej przecież definiują długość całego projektu. Przy czym nie można się ograniczyć tylko do nich, bo przecież w skrajnym przypadku niektóre zadania spoza ścieżki krytycznej mogą się tak wydłużyć, że ścieżka krytyczna się nam zmieni i wtedy będzie już, będzie już problem. Można powiedzieć, że czasami w niektórych projektach jest kilka ścieżek krytycznych czy takich podkrytycznych, ale rad, radzę takich komplikacji nie wprowadzać. Skoro wiemy, że mamy ścieżkę krytyczną, czyli te zadania na ścieżce krytycznej są e, najważniejsze co do długości całego projektu, to musimy dopuścić też inną sprawę. Otóż pojawiają nam się zapasy czasu na zadaniach nienależących do ścieżki krytycznej. E, czyli mm, niektóre zadania, te spoza ścieżki krytycznej, mogą się wydłużyć i nie wydłuży nam to całego projektu. Można obliczyć, o ile te zadania mogą się wydłużyć, żeby całość jeszcze się nie wydłużyła. To daje nam pewną swobodę w realizacji tych zadań niekrytycznych. W ramach danych zadań, już poszczególnych zadań, mamy jeszcze do czynienia z czymś takim, co nazywamy zapasem swobodnym, czyli dopuszczalnym opóźnieniem tego zadania, które nie wywołuje jeszcze opóźnienia kolejnego zadania. Jeżeli wiemy, że kolejna ekipa przychodzi za dwa miesiące, to ekipa obecna, która robi jakieś zadanie, czy ona skończy je w tym tygodniu, czy za tydzień, i tak nie ma to znaczenia dla rozpoczęcia tego następnego zadania, bo czy będziemy czekać półtora miesiąca, czy miesiąc i trzy tygodnie, nie ma to do końca, do końca e, znaczenia. W takim razie, skoro tak jest, skoro mamy te zapasy, to przecież trzeba je jakoś planować. Inaczej, trzeba planować jakoś wykonanie zadań niekrytycznych, e, Poza zadaniami krytycznymi. Mamy większą swobodę. Wydawałoby się, że zadania niekrytyczne trzeba tak planować, żeby kończyły się jak najszybciej. No i tak bardzo często się robi, bo chcemy mieć spokojną głowę. Niemniej jednak, jeżeli weźmiemy pod uwagę inne rzeczy, to może się okazać, że to nie jest optymalne. Na przykład skumulowanie wielu, zbyt wielu zasobów w danym momencie może być niemożliwe, bo zabraknie nam ekip i trudne jest to z punktu widzenia zarządzania projektem. Lepiej jest skupić się na jednym, dwóch zadaniach naraz niż na kilku. Poza tym, jeżeli wcześniej realizujemy zadania, to wcześniej też wydajemy środki w ramach projektu, a to nie zawsze jest optymalne. Zobaczmy a propos, przykład a propos e, niedostatecznej ilości zasobów. Tutaj mamy połączenie równolegle zadań B i C, dzięki czemu kończymy projekt w cztery dni, ale skoro nie mamy zasobów, żeby równolegle wykonywać dwa zadania, musimy zadanie B odsunąć w czasie, no i robi nam się z tego pięć dni. Może nie jest tak super fajnie, ale za to da się zrobić. Zobaczcie też, i tu jest przykład na to, jak wygląda obłożenie pracą, pra-, ilością pracowników w naszym projekcie. Tu mamy ścieżkę krytyczną, ona sobie tak jedzie. Jej nie wydłużamy, jej nie zmieniamy, natomiast na zadaniach niekrytycznych mamy zasoby, mamy zapasy, te bufory. Tutaj mamy zapas swobodny, tutaj mamy, tutaj mamy. To zadanie T, jeżeli byśmy je skończyli w tym momencie, nie wpłynie to na długość całego projektu. Tak samo zadanie W, gdyby się skończyło tu, nie wpłynie, jego poprzednicy też mogą się wydłużyć w tych granicach przerywanych linii. Natomiast jeżeli sobie spojrzymy na obłożenie pracą tutaj, to ono jest dosyć dziwne. Początek, koniec wiadomo najmniej, ale tutaj wzrasta, spada, jest na zero, wzrasta, spada. Góry i doliny. Góry i doliny. Z punktu widzenia zarządzania zasobami ludzkimi zwykle nie jest to optymalna sprawa, to znaczy zwykle chcielibyśmy mieć takie obłożenie, które mm, pozwala nam w miarę spłaszczyć to zapotrzebowanie. Ludzie chcą pracować po mniej więcej tyle samo każdego dnia, ciągle w normalnym wymiarze. Trzeba by ich przerzucać gdzie indziej, w przeciwnym wypadku tego chcemy uniknąć. Można więc pokusić się o takie przesunięcie zadań niekrytycznych, aby dokonać tego spłaszczenia. I tutaj go dokonano. Zobaczmy jeszcze raz. Maksimum dwadzieścia trzy zapotrzebowania. Tutaj maksimum zapotrzebowania to jest piętnaście. Jest spłaszczone. Długość całego projektu, wierzcie mi, się nie wydłużyła, ścieżka krytyczna się nie zmieniła. Natomiast to, co się zmieniło, to jest moment wykonania poszczególnych zadań niekrytycznych. Można sobie to przeanalizować. Te przesunięcia się tutaj poprzesuwały, te wolne, wolne dni. No i jest zoptymalizowane pod kątem wykorzystania zasobów ludzkich. Taka optymalizacja, takie spłaszczanie w praktyce czasami Bywa konieczne, można wykorzystać dopuszczalne opóźnienia, natomiast trzeba pamiętać o tym, że nie może to wpływać na ścieżkę krytyczną. W praktyce jest jeszcze ten problem, że nie wszystkie zasoby, w tym przypadku ludzkie, mogą wykonać wszystkie prace, a więc to tak realistycznie trzeba na sprawę spojrzeć. Druga rzecz to efekt uboczny zmieniający nam zapotrzebowanie na sprzęt. Okazuje się, że w tym projekcie przykładowym zapotrzebowanie na sprzęt po optymalizacji pod kątem ludzi wygląda następująco. Znaczy jest nierównomierne. No i teraz pytanie oczywiście, jaką opcję wybrać, tą zoptymalizowaną pod względem ludzi, czy może optymalizować pod względem sprzętu. Trudno powiedzieć bez dodatkowych, bez dodatkowych wiadomości, natomiast y, trzeba mieć priorytety, jakoś to optymalizować. Bardzo często, i to już tak ekonomiści by do tego podeszli, trzeba by pewnie obliczyć funkcję celu w postaci minimalizacji kosztów, co nam się najbardziej opłaca. Z takiego realistycznego mm, punktu widzenia opartego o doświadczenie pamiętajmy, że pamiętajmy, że yy, trochę łatwiej jest, jeżeli sprzęt stoi jałowo, bo nie wyjedzie, nie zmieni decyzji, nie zmieni pracy. On sobie tam stoi, natomiast z ludźmi jest już gorzej. Będą niezatrudnieni, to będą się obijać, o ile im płacimy, ale to też nie ma sensu. Natomiast, natomiast yy, wydaje się, że ten czynnik ludzki jest ważniejszy, żeby go optymalizować jednak. Kwestia sprzętu to też zależy, w jaki sposób weszliśmy w jego posiadanie czy w użytkowanie. Jeżeli płacimy tylko za okres, kiedy go używamy, jest ok. Jeżeli, jeżeli jest naszą własnością, no to stojąc nieużywany też nie jest optymalnie wykorzystany. Czasami można go komuś wypożyczyć i to byłoby już w ogóle, w ogóle najlepsze. W każdym razie podsumowując, obliczajmy, co nam się najbardziej opłaca. Co jeszcze można dodać? Czasami ten czas nie jest priorytetem, to znaczy jest ważny, ale są rzeczy ważniejsze. Na przykład właśnie optymalizacja zasobów. Czasami trzeba by ten projekt wydłużyć po to, żeby zoptymalizować zasoby. Kilka, kilka uwag jeszcze na temat różnych podejść do realizacji kilku projektów. Jest coś takiego jak wielozadaniowość, o tym pewnie słyszeliśmy. Wydaje się, że pozwala zoptymalizować zasoby. No wyobraźmy sobie, mamy sytuację, że mamy kilka projektów w firmie, udaje nam się przerzucać ludzi z jednego do drugiego, dzięki temu codziennie pracują po osiem godzin i jest ok. Tylko, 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 tylko weźmy pod uwagę, że takie przełączanie się pomiędzy różnymi zadaniami No tak schodząc na ziemię. Dzisiaj nasi panowie z ekipy monterskiej malują, po, malują pomieszczenia w jednym bloku, jutro jadą dwadzieścia kilometrów dalej i budują fundamenty w drugim. Trochę naciągam, ale to na tym może polegać. To jednak wydłuża czas realizacji zadań, bo lepiej skończyć to malowanie w jednym bloku i potem się przenieść na stałe na drugą budowę, niż, niż pomiędzy nimi się przerzucać. To jest dosyć chyba, dosyć chyba logiczne. Pamiętajmy, to obowiązuje nawet w przypadku nas samych, jeżeli, jeżeli pracujemy nad różnymi rzeczami. Zasadniczo opłaca się pomału rozpocząć jedno zadanie, rozpędzić się i je skończyć, niż napoczynać, że tak powiem, częściowo po kilka zadań naraz. Przełączanie się z punktu widzenia nawet takiego psychicznego to jest nieoptymalna sprawa. Inna sprawa, która istnieje i która jest, jest już trochę lepsza, to tak zwana inżynieria współbieżna, gdzie mamy kilka punktów przekazania. Po ludzku polega to na tym, że po wykonaniu części na przykład projektowej zaczynamy już budowę, a potem robimy resztę projektowania, dzięki czemu uzyskujemy taki efekt ciągłości. Zobaczmy sobie zresztą, zresztą na obrazek. Po pierwszej części projektowania przechodzimy do drugiego, ale tutaj robimy konstrukcję, konstrukcję po projektowaniu drugim, projektujemy nadal, konstrukcja ostatnia. Można sobie to tak po ludzku zobrazować, że robimy projekt budowlany, natomiast projekt wykończenia wnętrz robimy dużo później, równocześnie już równolegle pracując nad właśnie pracami budowlanymi. To jest dopuszczalne i, i dosyć sensowne, optymalizuje nam przecież czas. Jeszcze troszeczkę o technikach i obrazowaniach, że tak powiem. To jest przykład sieci projektu Activity on Node, o której wspominałem na początku. Opisujemy sobie zadania na węzłach. Natomiast ten przykład, który widzimy, to jest próba połączenia wykresu Gantta z Activity on Node. Tym się różni, że mamy długości w jakiejś jednostce poszczególnych zadań. W ten sposób widzimy, ile trwa projekt, nie tracąc zależności sieciowych pomiędzy, pomiędzy zadaniami. I to jest dosyć przydatne, praktyczne, dlatego też tak będą wyglądały mniej więcej nasze projekty z ćwiczeń, jak już je skończymy. To będzie Activity on Node i będzie to taka sieć z elementami, z elementami e, Gantta. E, jeszcze wyjaśniając sobie e, trudne słowa i metody, P D M, To jest taka metoda, która mm, pozwala rozwinąć trochę zależności pomiędzy zadaniami. To znaczy pokazujemy nie tylko, że zadanie drugie, czyli następnik, można rozpocząć po skończeniu jego poprzednika, ale możemy przecież wprowadzić inne zależności. Zadanie następne można rozpocząć po rozpoczęciu poprzedniego, można e, rozpocząć po zakończeniu oczywiście, ale za, zależność może być taka, że musimy skończyć po zakończeniu poprzedniego albo skończyć po rozpoczęciu poprzedniego. Takie możliwości w metodach graficznych też istnieją. Czasami to realnie, realnie ma znaczenie. Graficznie rzecz ujmując, wygląda to tak, że na sieciach pokazujemy rodzaj relacji F F, to jest finish to finish, długość zadania oczywiście tutaj, ile ono trwa, nazwę zadania i tutaj czas, jaki musi mieć opóźnienie pomiędzy, pomiędzy zadaniami. Czasami to jest przydatne. Zobaczmy sobie zresztą na ten wykres. On nie jest bardzo, bardzo skomplikowany, natomiast warto, warto zauważyć, że pokazujemy nazwę zadania, długość, relację zadania M z zadaniem V. Czasami konieczne są opóźnienia, a więc je tutaj wpisujemy. Czyli po zadaniu Y, które trwa osiem dni, jest opóźnienie pięciodniowe, liczone jednak od startu Y, czyli pięć dni po, startu, po starcie Y możemy rozpocząć W. Natomiast F F możemy zakończyć po zakończeniu Y od razu. Y możemy rozpocząć po starcie V dwa dni. Te relacje, te relacje przykładowe tutaj widzimy. W naszym programie do ćwiczeń takie rzeczy też będziemy mogli wykorzystywać. Podsumowując już dzisiejsze, dzisiejsze rozważania, pamiętajmy, że zawsze zaczynamy od W B S-a, potem możemy sobie robić sieci projektu i inne rzeczy. Bez W B S-a się nie da. Programy, które wykorzystujemy nawet na naszych ćwiczeniach, to tam nie trzeba zbyt dużego zaangażowania, one same to rysują. Pamiętajmy jednak, że w praktyce to wygląda tak, jak wygląda. Zaczynajmy od W B S-a. Metody sieciowe oczywiście nie są idealne, natomiast ta ich zaleta polegająca na tym, że pokazują połączenia pomiędzy zadaniami i ich zależności, jest ważne. Jest ważne, natomiast przede wszystkim trzeba sobie dobrze zrobić W B S a, dobrze zdefiniować zadania, ich długość, a potem łączymy to wszystko w sieci. Jeżeli ktoś potrzebuje się rozwinąć w tym zakresie, proponuję, bo czasu pewnie mamy dużo, narysować sobie diagram zapotrzebowania na pracę dla naszego projektu D O M. A na dzisiaj już bardzo, bardzo dziękuję.